Na zakończenie mszy. Przyglądźcie się Państwo. Z dalekiej Azji Baltazar. Po Baltazarze będzie wędrował. Jako trzeci w orszaku będzie. Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
I już dzwony zwiastują tą gwiazdę, która za chwilę nam jasno zaświeci i da sygnał do wymarszu. Widzę tu niektórych już ukoronowanych. Witam rycerzy Kolumba, głównych organizatorów orszaku. Proszę od rycerzy Kolumba pobrać sobie korony.
Kochani moi, patrzymy gdzieś tam w stronę może skałek. Za chwilę wystrzeli nam jakaś gwiazda. Na pewno, bo jak gwiazda prowadziła, no to będzie nas prowadzić.
Proszę Państwa, w tym zacnym towarzystwie, w tym nadzwyczajnym dniu, w dniu objawienia, w asyście gospodarzy miasta, gospodarzy parafii, w asyście wiernych, przepełnieni potrzebą wspólnej modlitwy i wspólnego przeżywania historii, historii naszej ojczyzny także i historii chrześcijaństwa, wyruszymy za chwilę za gwiazdą. A tymczasem bardzo prosimy księże proboszczu o sprawienie modlitwy na Anioł Pański.
Kochani moi, powierzając w tym radosnym dniu wszystkie nasze dzienne sprawy, byśmy tak powiedzieli, módlmy się za nasze miasto, Starachowice, za ich włodarzy, za nasze rodziny, za dzieci, młodzież, rodziców, ludzi chorych i starszych, aby Pan Bóg nam błogosławił, aby Matka Boża wypraszała potrzebne łaski. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto jak gwiazda wzejdzie, wtedy ruszamy.
Szczęść Boże, dzięki serdeczne Waszej wielebności za tą modlitwę, która pewnie nastroiła nas odpowiednio do udziału w tym nadzwyczajnym orszaku. Wow! Gwiazda, gwiazda! Jest, proszę Państwa! Oto przed nami gwiazda. Gwiazda, która w orszaku rycerzy Kolumba już nam zaświeciła. Ruszajmy! Są zainstalowane na lawecie samochodu poprzedzającego orszak. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Zamknij znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkawiem chusteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go, matulu, w płaczu tulaj. Wśród nocy ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Starzą cztery tysiące lat wyglądany na Ciebie, Króle
Witajcie, poszukiwacze dobrej i radosnej nowiny. Witajcie, wytrwali pielgrzymi. Wiecie już, że właśnie narodził się Zbawiciel. Pan, który zbawi wszystkich Ludzi. Podążajcie za gwiazdą, ona zaprowadzi was do dziecięcia. Poznacie je po takich znakach. Za stajnią w Betlejem znajdziecie owinięte w pieluszki dziecię, położone w żłobie dla zwierząt, bowiem w całym Betlejem nie było dla niego miejsca.
Uuu, o, i, a. Co to za głupoty gadasz? Co to za nudzenie? Brednie same. Jakieś nakazy, zakazy, rozkazy. Nie rób tego, zrób tamto. Bądź grzeczny, słuchaj mamusi, tatusia. A gdzie wolność? A gdzie tolerancja? Hej, ludzie! Lepiej by było, gdybyście z nami zostali. Droga do tego Betlejem jest długa, męcząca i trudna. Po co zdzierać cholewki? Lepiej zostańcie u nas. Jest milutko i sympatycznie. Nie zawracajcie sobie głowy żadnym dzieciątkiem. Nie warto!
Przestań bluźnić i zostaw w spokoju tych biednych ludzi. Oni idą oddać pokłon nowonarodzonemu.
Ej! Ja jestem Astaroth, dowódca wschodnich bram piekieł. Mam potężną władzę, pozyskuję duszę i walczę w imieniu mojego pana Lucyfera. Lucek, pokaż się! Czy jesteś pewna, że chcesz zawalczyć o tych ludzi?
Tak, zawalczmy.
No zobaczymy.
Wszyscy na skałę.
Proszę usiądźcie, na pewno musicie być bardzo zmęczeni.
Nie godzi się. Pozwól, że będziemy klęczeć.
Pani pewnej grudniowej nocy minionego roku. Boży sekret.
Ludzie jednak nie zwrócili na nią uwagi, bo w ich duszach zapanowało zło.
Gdy tylko wyszliśmy poza Jerozolimę, znów ukazała nam się gwiazda. Jeszcze wzmogła swój blask, a całe niebo zapłonęło. I gdy nasza przewodniczka zatrzymała się nad Betlejem, nad tym świętym miejscem, wiedzieliśmy, że tu jest Boży Syn.
Musicie być naprawdę wielcy. A jak ogromna musi być wasza wiara, że w tej nędznej szopce położonej na uboczu znaleźliście Boga.
Przynieśliśmy dary naszemu Panu. Pozwól Pani, że mu je ofiarujemy.
Ja daję ci złoto. Ono królowi przystoi najbardziej.
Ja niosę kadzidło. Jego dymy powinny się unosić przed niebieskim Panem.
A ja niosę mirrę. To symbol tego, co cię czeka, o królu. To też dar za miłość, jaką obdarzyłeś każdego człowieka. Bracia, oddajmy Mesjaszowi chwałę. Złóżmy dary, ale nie te materialne. Przede wszystkim ofiarujmy mu nasze serca, które oby nigdy nie ustały w błogosławieniu Boga za tę wielką łaskę. I niech miłują Jego Syna, które, którego święte człowieczeństwo oglądamy.
Moi drodzy, wielkie brawa dla występujących. I wielkie podziękowania dla wszystkich tych, którzy w tym roku włączyli się w organizację Orszaku Trzech Króli. Tych osób, organizacji, stowarzyszeń, osób prywatnych jest bardzo dużo. Dla nich wszystkich należą się wielkie brawa. A ja pozwolę sobie Państwu pamiątkowe zdjęcie zrobić, ponieważ fotoreporterów zgoniliśmy. Jak Państwo pomachacie, to wszyscy starowiczanie będący na Orszaku Trzech Króli na tym zdjęciu się znajdą. Machamy wszyscy.
Bardzo dziękuję. Wszyscy zostaną uwiecznieni. Proszę się szukać na zdjęciach. Księdzu dziekanowi, księdzu Mariuszowi za poprowadzenie orszaku również wielkie brawa należą się. Bardzo dziękujemy.
Bóg, Bóg zapłać za sprawstwo duchowe, za prowadzenie zwłaszcza fizyczne, ale duchowe, a tak fizycznie wielki rycerz Ryszard Nosowicz, główny organizator tego przedsięwzięcia, ma głos. Bardzo prosimy, wielki rycerzu.
Wspaniali uczestnicy piątego już Orszaku Trzech Króli w Starachowicach. Nie godzi mi się mówić coś bez błogosławieństwa. Dziekan toć przecież prowadził cały orszak tu aż pod te skałki. Prosimy, ekscelencjo, o błogosławieństwo.
Bóg zapłać serdeczne dziękuję wszystkim, którzy przybyli tak dzisiaj na mszę świętą, na orszak, na to nasze wspólne radowanie się z tego, że Jezus ma otwarte serce, że tak jak wspomniałem, ma otwarte drzwi dla każdego. Nie wiadomo, nie, nieważne skąd przychodzimy, kim jesteśmy, ale każdy człowiek, każdy z was pragnie być szczęśliwym. I Jezus daje to szczęście, tą, tę, tę radość, to poczucie tego, że jest się kochanym, że nikt z nas nie jest samotnym. Dlatego w tym duchu, nim udzielę błogosławieństwa, tak jak tu jesteśmy zebrani, tak jak rozpoczynaliście Wigilię we własnych domach, tak i tutaj przy żłobku zaśpiewajmy. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Tak pięknie pierwsza zwrotka, to i druga pójdzie. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu Cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Kochani moi, w tej wielkiej radości chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy trudzili się, by ten Orszak Trzech Króli tak pięknie w tym roku wyglądał. Panu prezydentowi, panu Ryszardowi Nosowiczowi, rycerzom Kolumba, S C K-owi, wszystkim tym, którzy te grochówki gotowali całą noc i się nie przypaliły.
Smacznego.
I, jest, i są bardzo smaczne. Zapraszamy dzieciom, młodzieży, wszystkim aktorom i tym zwierzątkom, które nas ubawiły podczas tego, tegorocznego marszu. Wszystkim za wszystko składam serdeczne Bóg zapłać. I niech Bóg wam błogosławi, całemu naszemu miastu Starachowicom, każdej rodzinie, dzieciom, młodzieży, rodzicom, ludziom chorym, starszym, cierpiącym. Niech Chrystus dla was będzie nadzieją, szczególnie w tym roku miłosierdzia. Miejcie miłosierdzie, miłe serce, dobre serce, jeden do drugiego. Im bardziej będziemy się uśmiechać do siebie, ten, ten świat nasz będzie radośniejszy, cieplejszy, po prostu dobry, bardziej ludzki. I tego Państwu bardzo serdecznie życzę. I niech to błogosławieństwo umocni to, co dobre. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Trzeciej. Za chwilę wręczymy nagrody.
Słuchaj, weź ją na chwilę do ręki, to ci zrobię zdjęcie z nią.
Dodam jeszcze, że jury, skład jury.
A to twoja która jest? Klaudia, cześć.
Obraz wyobraźni dziecięcej i pomocy dorosłych.
Słuchajcie, wszystkie prace są bardzo ładne, wszystkim się bardzo podobają. Prosili, żeby wam pogratulować, podziękować i wręczyć nagrody.
Nagrody, nagrody, takie już są nagrody.
No.
Druga, trzecia, pierwszą wyjść.
Amelię prosimy, Świerk.
Fotografować dzisiaj, okazja wyjątkowa.
Jest Amelia? Amelia, zapraszam cię tutaj.
Koronowane głowy. Wszyscy jesteśmy królami
Bardzo ci dziękuję. Proszę bardzo.
Brawo dla Ameli,
własnego królestwa,
Brawo dla Amelii.
brawo!
własnej duszy.
Teraz druga nagroda. No, bo głośniej musisz, chodź tu bliżej. Antoni Niziołek.
Proszę Państwa, i przed Wami wasz
Antoni.
Brawo!
Super.
ulubiony bard tej ziemi, na
Tak. Trzecie.
Kasia
Tej małej, pięknej krainy.
Kasia Iwan. Proszę bardzo, Kasiu. Bardzo ci dziękujemy.
Artur Biniek,
Super, aniołeczku.
Ksiądz dziekan ci gratuluje, bo mu się bardzo podobało.
niezrównany wykonawca pieśni, nie tylko
Panu rycerzowi Kolumba najbardziej. Jak?
Gostomski Oliver.
kolędowych, ale dzisiaj specjalnie dla Państwa kolendy.
Oliver, proszę bardzo.
Arturze, zapraszamy.
Mamy prezent dla ciebie.
Gitara się pewnie nie rozstroiła.
Nie masz jak nawet od nas brać. Ale słuchaj, pomożemy ci.
I był w pełni emocjonujący, emocjonujących chwil
Następne. Ola. Ola Stąpor. Zapraszamy, Olu. Gratulujemy ci, Olu. Proszę bardzo.
związanych z wręczeniem nagród.
Bardzo dziękujemy.
Ojej, jej, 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 nasza
Natalia Leszczyńska.
Natalka.
aktorka w opałach.
Natalka jest? Leszczyńska Natalia jest? To nas...
Michał Stępień.
Michał Stępień jest.
Maryja nam upadła.
Chodź, Natalka.
Jest Natalka.
Chodź tutaj, chodź.
Natalka, przepiękną masz tą szopkę.
Chodź. Proszę bardzo.
Artur nie jest mor, tak, rzeczywiście mors, mors śpiewający,
Ksiądz dziekan, ja ci gratulujemy. Tu możemy ci dać? Bardzo ładnie wyglądasz.
Super.
ale minus trzy stopnie,
Michał Stępień.
Michał Stępień.
Arturze, nie rozstroiła się gitara?
Jest Michał? Nie ma.
W takim razie Piotr Dziura.
I proszę wielkiego rycerza jeszcze o dwa słowa, bardzo ważny komunikat.
Piotr Dziura, zapraszamy. Gratulacje, może być tą ręką, proszę bardzo. Ksiądz dziekan też ci gratuluje.
Widzę, że dziękujemy za nagrody w imieniu nagrodzonych.
Wszystkiego dobrego.
Antoni Jarosiński.
Proszę, wielki rycerzu Ryszardzie.
Antoni Jarosiński jest, Antoni z mamą.
O,
Słuchaj, masz ciężko, więc tak ci
Szanowni Państwo, jeszcze jeden komunikat, jakże
wszystkiego
damy.
bardzo istotny.
dobrego, aniołku.
Co
<laughs>
Pięknie wyglądasz z tym.
trzecie to rok miłosierdzia, ale w tym roku
Uwaga.
Maciek Szlęzak.
również w naszej Polsce będziemy gościć młodzież z całego świata.
Maciek Szlęzak. Nie ma.
Emil Hamera.
Emil Hamera jest.
Dlatego też rycerze, dzięki hojności
Emilu,
Zamówiłeś?
Państwa, sądzę, że jest to bardzo duża,
gratulujemy ci bardzo. Pomagali rodzice?
Dobre.
będą zbierać
Pomaga tato.
Super.
maleńkie, maleńkie
Ewelina Roman.
Ewelina Roman.
dary tam przy grochówce, tu gdzieś przy
Nie ma Eweliny. Roman? Jest Ewelina.
Jest Ewelinka, już.
zwierzątkach. Proszę być, ale będą się
A, tam pomagają ci, tak?
Wszystkiego
również kręcić po tym
Proszę bardzo.
dobrego, Ewelinko.
placu.
Niech ci...
Tata ci pomaga.
Proszę być hojnymi, bo
Wszystkiego
No.
to będzie dla
dobrego, artystko nasza.
Jagoda Adamska.
bilet dla brata, dla brata, który będzie mógł przyjechać z zagranicy, a nie stać go na to, aby
Jagoda Adamska, proszę bardzo, też jest. Gratulacje, Jagoda, proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego, aniołku.
pokrył sobie koszty przejazdu.
Dominika Kawałek.
Dominika Kawałek.
Dziękuję, już więcej dzisiaj głosu nie będę zabierał.
Jest, proszę,
Ach, jeszcze raz. Dziękuję wszystkim tym, którym nie dane mi było z nazwiska
Wszystkiego dobrego, aniołku. Ola.
Ola Chylińska.
podziękować, a tak, tak wspaniale brali udział w tym naszym orszaku.
A co teraz zrobimy?
Chociażby panu, który
Bardzo ładnie. Wszystkiego dobrego, Oleńko.
Ksenia Karwacka.
pilotował tą całą,
Ksenia
Chodź tutaj.
całą, prawda, platformę z
Karwacka jest? Jest.
Jest.
nagłośnieniem.
Ania.
Dziękujemy mu serdecznie.
Nowoczesna forma.
Ale jak źle odklei, to jest.
Wiktoria Sousa.
Wiktoria Sousa. Jest Wiktoria? Jest.
Jest, aniołek.
Gratulacje, jaka podobna do mamy.
Wszystkiego dobrego.
Wiktoria, gratulacje.
Gratulacje.
Bardzo ci dziękujemy.
Natalia Szemeczko.
Natalia Szemeczko jest?
Jest, o, wczoraj po kolędzią nie byłem.
Natalka. Pamiętasz księdza dziekana? Jak wczoraj u ciebie był? Eee, ale nie bawiłaś się w chowanego.
I Karmela Frankiewicz.
Karmela Frankiewicz jest? Nie ma.
W takim razie to wszystko.
To wszystko.
Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Wspólne zdjęcie macie? Z szopkami? To chodź.
Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od Proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka matka święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Pastuszkowie są pierwsi, do szopy, do szopy wszyscy. Kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy Wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.